Goście wsiadają na motory i odjeżdżają.
Fuck yeah. I like it. No to wiesz, jak tak zbieram się powoli, żeby tam zejść, nie?
Odjeżdżają, tak?
Ale tak wiesz, cały czas widokiem, czy nikt nie został w wiosce, nie? I tak, tak trzeba lustrować wszystko dookoła, nie? Co się dzieje.
Nie wygląda, że wszyscy odjechali. Trochę cię to zastanawia, dlaczego podjęli taką decyzję, dlaczego nie czekali na powrót samochodu, ale stwierdzili, że po prostu samochód w tej chwili już jest w Kanadzie, tak popieprzał i nie ma sensu na niego czekać. Zostawili jednego ze swoich ludzi, jakby co, to ten se na pewno poradzi, albo da im znać, że samochód wraca. Tymczasem oni wzięli, spakowali się i pojechali.
Czyli zostawili jednego człowieka. Jakie mam szanse, że go zabiję jednym strzałem?
Okej, no jeżeli wycelujesz w głowę, a to jest mały cel, czyli będziesz zdawał na trudnym, to jesteś w stanie go zabić jednym strzałem.
Najpierw sobie wyczyść Springfielda.
No ale musisz najpierw naprawić Springfielda, a to będzie dla ciebie bardzo trudny test na rusznikarstwo.
Nie, nie wierzę. Nie no, aż tak źle nie może być.
Nie wykupiłeś... Kupiłeś rusznikarstwo czy nie?
Ma, ale musisz rzucić poniżej 7.
Tak, mam na jeden.
Dajesz.
Ile K20?
Ale
3?
3.
jak rozwalisz tę broń, ja ci jej nie będę naprawiał, pamiętaj.
6. Fuck, ale za wysoko trochę chyba.
No nie, nie popsułeś tego bardziej, ale naprawić też nie naprawiłeś. Szarpiesz się z tym zamkiem, szarpiesz, no ale nie możesz odblokować, tam ci jakaś iglica się wykrzywiła, nie wiesz, czy nie pęknie, no coś jest nie tak ewidentnie z tą
Kurczę.
Mam pytanie, Rudy.
bronią.
A 38 jest szansa, że go trafię w głowę?
Szansa owszem jest, ale to będzie w tym momencie cholernie trudny.
A jak sobie zmienię lunetę na 38?
Nie, nie, czekaj, czekaj.
<clears throat> Nie no, poważnie o to pytasz, czy sobie jaja robisz?
Kurde.
Nie, poważnie pytam, serio,
Nie, ale są pistolety
Nie da się
bardzo serio.
z
przymontować lunety do 38.
No i na taśmie...
Nie no, wiesz, jakąś prowizoryczną szynę z drutu chyba jestem w stanie zrobić.
38 to jest pistolet, który w założeniu miał się mieścić w damskiej torebce.
Na taśmie da się wszystko.
On jest rozmiaru dłoni.
Ale co?
Ale przepraszam, na taśmie da się wszystko.
Tak, ale będzie patrzeć, luneta będzie w lewo patrzeć.
Nie no, wiesz, jakoś sprawnie drutem i taśmą
Nie no, wiem, wiem, wiem.
niczym... Ej, przypomina mi się historia, że kiedyś widziałem tam jakiegoś Jack Weigera, czy jakoś tak, że on potrafił wszystko zrobić z taśmy.
MacGyvera, pajacu.
Jack Weigera. Jestem KanuBan, jestem Japońcem.
MacGyver.
Wiesz. I to poza tym działo się setki lat temu.
Tak, przypominasz sobie też, że większość tych odcinków widziałeś na prochach.
Dobra,
I hate you.
Rudy, podstawowe pytanie.
Mhm.
Znaczy się w miarę ścisłości 2. Gościu jest, jak gościu mniej więcej jest daleko od motoru?
Jaki gościu?
No ten, który został. Gdzie on jest?
No ty tego nie wiesz.
Kurde. No to cichutko... Krz, krz, krótkofalówka, KanuBan. Krz, krz. Tak cichutko, żeby nie usłyszał.
<laughs> Odbiór, coś stał.
Słuchaj.
Gdzie jesteś?
Ilu ludzi jest w wiosce?
Został jeden frajer i nie mogę do niego strzelić, bo mi się Springfield zaciął.
Dobra, nieważne.
Złotko kochane.
Nieważne. Gdzie jest? Rudy, powiedz mi, gdzie jest, bo się pytam Kanubana, którego widzi.
Tak, proszę o odpowiedź.
Gościu siedzi w stacji.
Dawaj! Kurde, nie wjadę w niego samochodem.
<laughs>
<laughs> Fuck.
Rudy już wiedział, co się święci, nie?
Głupi jesteś. Dobra. <laughs> KanuBan.
Możesz mówić spokojnie, on siedzi sobie w stacji.
KanuBan. Mam pytanie.
Mów normalnie, bo strasznie szumisz i cię nie słychać.
Ma jakiś komunikator, krótkofalówkę czy inne gówno przy sobie?
Rudy?
Widzi to czy nie?
A rzuć sobie na wypatrywanie.
Zauważ o ty ślepy krecie, kurde. O, to zależy, czy mogę rozwalić mu bank, czy nie.
No to chyba luźno.
Tak, ma przy sobie krótkofalówkę.
No to cały mój misterny plan poszedł się... No. Wiesz ty co, Rudy?
A mnie na tym dachu widzi barman, czy nie za bardzo?
Nie, nie widzicie. Znaczy prawdopodobnie wiedział, że tam wchodziłeś.
No już zapomniał.
Ale po pierwsze nie wydał cię. Oni generalnie nie potrzebują problemów w tej mieścinie, więc no... Czerpią zyski jakby współpracy z gangerami też, ale nie są jakoś wybitnie im lojalni, tak? No miałeś tego pokaz, tak?
Wiem, co zrobię. Po prostu wejdę jako przyjezdny dzisiejszy. O, i tyle.
A masz 38? Masz! Ty ją możesz schować przecież.
Mam. Tak, mogę skitrać do kielni, wiesz, z kielni sobie strzelić.
No, to jest sztuczka taka.
No dobra, olał sztuczkę.
To jest strzał z biodra. To jest cholernie trudne przecież, no.
Dobra, ale jak będę siedział, jak się przysiądę do stolika z nim i zaproponuję mu piwko, no to wiesz, upiję go po prostu i tyle.
Krzyk, ej! KanuBan!
Mów normalnie, bo cię nie słyszeć, debilu.
A, sorry, dobra. KanuBan! <laughs> Jest możliwość, jest szansa, że
Chyba włożę ci ten młotek w dupę.
jest szansa, że nas rozpozna?
No, mnie raczej chyba nie.
Samochód rozpozna na pewno. Widzisz, że no... KanuBan jest w stanie stwierdzić jednoznacznie, jeżeli tyle trudu sobie zadają, wysyłają tylu ludzi, tracą 6 ludzi w samej strzelaninie, następnie zostawiają
Ej, ta strzelanina nawet się dla nich nie odbyła tak naprawdę.
jeszcze zostawiają dwóch za sobą i są w stanie tak łatwo zrezygnować, mimo że jednego rozmazali na ścianie.
Dobra, czekaj.
Musi im cholernie zależeć na tym samochodzie, skoro zostawiają tutaj jednego ze swoich ludzi I żeby jeszcze z krótkofalówką, żeby pilnował, tak?
Dobra.
Dobrze. Mam pytanie. Czekaj.
Pierwsza rzecz, którą mówię do Johna, mówię, żeby przesiadał się do byle jakiego pierwszego lepszego wozu.
Ale czekaj, mam pytanie, Rudy. Ty mówisz, że ten samochód jest bezszelestny, co mnie denerwuje. Tak.
Tak, jak chodzi silnik, ale zauważ, że koła jadące po żwirze też swój dźwięk wytwarzają.
Dają dźwięk. Tak, ale jak powolutku jadę, to będzie cichutko. Jest pytanie. Czy jest gdzieś...
Tylko że stacja jest cała przeszklona, on cię będzie widział z daleka.
Kurde, daj mi dokończyć.
No.
Jest szans. Jest tam jakaś górka od strony drogi, za którą mógłbym się schować tym samochodzikiem? Jak gdyby nigdy nic sobie...
Teren jest generalnie pagórkowaty, ale czy jest jakaś góra na linii widoku, to sobie rzućmy. Powiedz mi, rzuć sobie jedną K20 i powiedz, ile ci wyszło.
9.
Dobra, mi wyszło 13, w takim razie ty decydujesz o tym, czy jest górka, czy nie.
Jest taka ciulna górka.
No jest. Jest górka jakieś powiedzmy 10 km od miasteczka.
Kurde. <laughs>
Wiesz co, może zrób 13, odjąć te 9, które rzucił Boruwa i ci wyjdą kilometry, co?
Czekaj. O, dobry pomysł.
No to 5 km w takim razie. <laughs> Wahaha.
<laughs>
Słuchaj, dobra, a mam pytanie.
No.
Patrzę na motor i czy ten motor jest taki charakterystyczny, że oni rozpoznają, że to jest ich?
No. Znaczy zdaję sobie sprawę z tego, że w postapokaliptycznym świecie ciężko powiedzieć, żeby jakikolwiek motor, jakiekolwiek charakterystyczne znaki miał. Jeżeli ma bak, silnik, dwa koła i kierownicę, to to jest motor.
Ale nie ma żadnych charakterystycznych znaków, nie wiem, typu orzełek, jakieś takie.
Nie, nie ma żadnego malowania charakterystycznego, nie ma żadnych znaków. Widziałeś, że ich ubiór miał znaki, natomiast motor już niekoniecznie.
Dobra, głośny jest ten motor? Przypominam sobie akcję, jak mnie gonili. Głośny jest motor?
No jak standardowy motor, ryczy jak dziki. To jest Harley prawie.
Cholera, czy...
Mustang.
Dobra, no to tak. Podjeżdżam za tą góreczkę tak dyskretnie, cichutko, jak wiesz, tak... Ty, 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 ty. I wyłączam silniczek, chowam go tam w ogóle. Jeszcze jakbym mógł, to bym go przysypał piaskiem, ale tego nie robię.
Mhm.
Oldmana zwiąż. Najważniejsze zwiąż Oldmana, żeby nie uciekł.
Czekaj. I teraz jak zahamowałem, to odwracam się do Oldmana. Oldman, słuchaj mnie uważnie. Słucha mnie?
No tak, słuchajcie. Patrzy tak na ciebie takimi oczami zaszklonymi jak dziecko, patrzące na mamusię, dające jej lizak.
Siedzi...
Dokładnie. Kot ze Shreka, tak dokładnie.
O, dobra, super. Słuchaj, Oldman. Skup się mocno. Ty tu zostajesz tak długo, aż ja po ciebie nie przyjdę. Jasne?
No tak, bo Tommy byłby taki zdenerwowany. Tommy byłby po prostu zdruzgotany.
I pytanie.
Tak?
Umiesz obsługiwać broń?
I... No... Zobacz. Nie, nie potrafi.
Ej, a jak?
Nie.
Jak on przecież miał broń w swoim domu?
Nawet zwykłej 38, no.
No nie.
No bracie, przecież on miał broń, którą czepnął kolbą w brzuch tego Johna.
Właśnie, on mnie trzepnął przecież, jak żem go poczochrał.
No Lugera miał, dobra. No to w takim razie tym Lugerem ewentualnie jeszcze umie strzelać.
Dobra.
Skąd tu wziąć Wulgara teraz?
Słuchaj, Oldman. Daję ci to tu 38. Jesteś geniuszem, więc ją naprawisz. Naprawisz ją? Naprawi tą broń czy nie?
Znaczy mogę mu rzucać na spryt, tak między nami, między mistrzem gry a graczem. Mogę mu rzucać na spryt, ale różnikarstwa to on chyba raczej nie ma.
Ile ja mam sprytu? Bo ja nie widzę swojego.
No, sprawdzam, sprawdzam, czekaj. Gdzie ja patrzę?
12.
No.
12. Rusznikarstwo mam na drugim. Jaki to by był test, żeby musiał 38 naprawić?
No problematyczny.
Dobra, no to próbuję naprawić tą. Ile mi to zajmie? Pół godziny góra, tak?
Mhm.
Dobra, próbuję naprawić tą 38.
To ja, wiesz, tak złażę stamtąd, przychodzę do tego. Znaczy, zostawiam gdzieś tam na boku.
Krótkofalówka!
Co jest? Co jest? Ja idę do tego baru, pogadam z tym gościem tam tu.
Ja zaraz... Jestem 5 kilometrów od wioski, mam motor, zaraz przyjadę. Daj mi 40 minut.
Bądź szybko, ja już idę do baru, zacznę może gadać z tym gościem.
Dobra, ale nie gin tam pajacu. Dobra, rzucam problematyczny test na rusznikarstwo.
Okej.
Lubisz to terkotanie, nie? 12, 14 i 6. Minus 2 to mam 10, 14 i 6. Na sukces.
Tak, to zdajesz. Akurat na styk.
Na styk, tak.
Na styk. Naprawiasz 38.
No. No dobrze.
Dwa pociski niestety były do wyrzucenia, ale udało się naprawić.
No trudno. I oczywiście po naprawieniu przeładowuję i delikatnie daję Oldmanowi. I mówię. Jakby kto był ktoś, kto wygląda jak ganger, to zabijaj.
Dobra.
Okej.
Rozumiesz?
To ja mówię teraz, że dobra, ja będę szedł do tego baru, ale ty weź ze sobą Oldmana, może nam się jeszcze przydać.
Mhm.
Albo zwiąż go najlepiej.
Głupi jesteś, on niech trzyma ten samochód. Krótkofalówka. No.
On ucieknie tym samochodem, przecież to jest dla niego świętość i skarb.
Głupi jest. Nie, on prowadzić nie umie, no.
No, jak konstruuje silniki, to jak on prowadzić może nie umieć.
No to jest silnik na plastik, który robi baranki, kurde, kolorowe, no. On to, ja umie prowadzić? Tak z punktu widzenia Detroit, czy wygląda na osobę, która umie prowadzić?
Z punktu widzenia osoby w Detroit każda osoba umie prowadzić, ale nie każda dobrze. Kwestia praktyki i kilku rozbitych samochodów wszystko prostuje.
No dobra. <laughs> A jak? Dobra, to jest pajac, on ledwo sięga do pedałów. I odpalam.
No, żeby później się nie okazało, że nie będziemy mieli tej bryczki.
Odpalam
Problem prowadzenia samochodów w Detroit wygląda tak. Każdy umie prowadzić, tylko czasami niektórzy potrzebują do tego większej ilości samochodów.
Tak. Tak, tak, wiem jak to, bo czytałem Detroit, więc wiesz. <laughs> Dobra, no to biorę motorek.
Aha.
Taka jawka totalna.
Titi, taki Harley, normalnie, jak to było? Kurde.
Harley Davidson.
Nie, był taki... <laughs> Był taki program. O, amerykański chopper, no to coś takiego.
Ja
Suzuki. Nie, to takie bardziej charakterystyczne, wiesz, takie On the road again, na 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 na.
I'm on a highway to hell!
Na bezdrożach Ameryki.
O właśnie, takie. No i jadę sobie tak, wiesz, żeby szybciutko sobie dojechać, ale tak, wiesz, z klimatem.
Okej.
Tak wiesz, Road 66 jeszcze byś chciał pewnie, nie?
<laughs> Tak, stary zardzewiały Road 66. Jakieś sępy latające, nie?
No.
Kaktusik. No dobra, jedziemy. Powiedz mi, kiedy dojadę.
No to jest, bez problemu, to jest kawałek.
Painting Desert.
Dobra.
To ci zajęło 5-10 minut.
No. <clears throat> Siadam z motorku.
No.
Biorę cygareta.
Mhm.
Wyjmuję moją zapalniczkę Zippo.
Mhm. No pełen lans.
Właśnie na taki pełen las, wiesz, opieram się o ten motor, wiesz, tak nogi skrzyżowane, cygaret.
Tak w pozycji I am your boss.
Właśnie. I sobie jaram tego cygaretka. No.
Mhm.
To ja rozumiem, już się z tego dachu tam zwinąłem, mniej więcej pochowałem to, czym mógłbym mnie zauważyć, nie wiem, jakieś te badziew.
Jak mam, Rudy, to odpisać, co?
No na karcie postaci, tak?
A niby w jaki sposób?
Chcę zmazać.
Jest. Ja robię formata komputera w tym momencie i jestem na telefonie.
Dobra, dobra. Zapisz sobie gdzieś.
Ja ci to zmarzę.
Czekaj. To sobie wezmę zeszyt.
Dobra. Napisałem w zeszycie już, spokojnie.
No dobra.
No, to mi potem powiesz.
Widzisz, że gościu z wnętrza tej stacji benzynowej tobie się lekko podejrzliwie przygląda, ale no generalnie nie wychodzi. Trzyma cały czas rękę na broni i w drugiej ręce trzyma krótkofalówkę.
Dobra, to ja tak wchodzę do tego baru, taki wiesz, cwaniaczek i... Dzień dobry, jest tu jakiś barman?
Czy jest to jakiś cwaniak?
No <laughs> przez chwilę Jeffrey tak na ciebie spogląda zaskoczony, ale wkrótce połapał się, o co chodzi w tej twojej małej grze i mówi: No dzień dobry szanownemu panu, w czym mogę pomóc? Witamy w naszej skromnej mieścinie.
Jak się nazywa ta buda?
No Farhopols to jest ta taka wiocha, no.
Ja tak wiesz, podchodzę do tych okien, co tam jest i tak się przyglądam. Skąd wy tu macie, kurcze, okna?
No panie, plexiglas.
Co takiego?
No plexiglas.
Tak wiesz, drapię się po głowie, co to jest.
Podchodzi barman, wali pięścią w szybę, odwala to samo przedstawienie, które odwalił 2 dni temu.
Okej.
No, ogarnęliśmy.
No ja podchodzę do tego gościa, tak wiesz, uszanowanie. Wiesz, ja mam jakiś kapelusz na głowie albo czapkę?
Nie masz, bo ja ci zabrałem twój słomkowy. <laughs>
No to nic. Nie, to tak się kłaniam, nie, i wiesz, próbuję się przedstawić, nie?
No on tak na ciebie patrzy, czego chcesz, frajerze?
No spokojnie, spokojnie, ja tu przyszedłem tylko napić się czegoś. I tak kiwam barmanowi, żeby mi coś przyniósł do picia, nie?
Gościu tak na ciebie patrzy. Z buta przyszedłeś?
No tak, no, błędam się tu i tam.
A skąd przyszedłeś?
W momencie jak widzę jego...
A tak podróżuję tak od strony Nowego Jorku, tutaj na stopa, tutaj wiesz, tak. Tu mnie ktoś wziął, rzuciłem mu kilka fajek, to mnie podwiózł tu i tam. No wiesz, ogólnie to szwendam się. A jak z tobą, bracie?
Bruderschaftu z tobą nie piłem, frajerze, więc nie mów do mnie bracie.
No spokojnie, spokojnie.
Ja, przepraszam, widzę...
I tak pytam się barmana, czy ma może ruderszaft. Chociaż nie wiem, co to jest.
<laughs> To jest taki trunek, który się pije, żeby zostać braćmi, ale generalnie to jest odpowiednik tego w dzisiejszych czasach to byłby bimber.
A.
Aha, to no to pytam się barmana, czy ma bimber i pytam się tego kolesia, czy ma ochotę może.
<laughs>
No, gościu tak na ciebie patrzy.
Spróbuj rzucić na przekonywanie albo na charyzmę, albo na coś z tych cech, zobaczymy, co ma.
Charakter.
3, 19, 10. To luźno pewnie.
O, lekko. Tak na ciebie patrzy nieufnie i mówi: no w sumie to ten samochód to zniknął w sinym polu.
Jaki samochód?
A no bo szef mnie tu zostawił, mam pilnować samochodu, że jakby ten to ten. A napije się, a co?
No, dobra, o nic więcej nie pytam. A ty skąd tu się tu wziąłeś?
<laughs> Ale przecież on ci powiedział, że szef go tutaj zostawił.
No, <laughs> to akurat słyszałem, ale wiesz, czegoś tak konkretnie chcę się dowiedzieć. I tak podaję mu dłoń i mówię, KanuBan jestem.
<laughs> O kurde, czekaj.
O, Rudy się...
Billy Joel!
O kur...
Jak?
Billy Joel!
Tutaj.
Nie opoznać, nie?
No miło.
Szef mnie tu zostawił. Koła mówię, a tam przyjedzie samochód, to nam da znać. I dał mi krótkofalówę, mam siedzieć tak, taki frajer. A co mi tam napije się z tobą?
Dobra, to tak macham ręką do barmana, że dwa razy to samo. Wiesz, taki z bananem na ryjcu, że będę miał przyjaciela.
Barman przynosi butelkę lokalnego bimbru, dwie szklanki zrobione ze słoiczków po musztardzie
<laughs>
i stawia to na stoliku. I mówi, a to będą trzy pociski.
No to rzucam mu tam, nie? Później mi i tak odda pewnie.
On bierze te trzy pociski.
No ale wiesz, nie do tego, nie do Springfielda, tylko do 38. Albo nie, do Winchestera najlepiej.
Okej, no. No okej, dobra.
Głupi jest, no dobra.
Chociaż nie, 38 jest mniej cenna, to do 38, sorry bro.
No dobra.
No właśnie. No, <laughs> 3.
To ile? 3?
Co?
Dobra. Tak wiesz, pijemy jeden, drugi, nie?
Dobra.
I tak...
Ale czekaj, ale ja też chcę coś robić, no. Ja kulturalny człowiek, więc nie przerywam.
No ale czekaj, czekaj! Bo te dwa szybkie to były tak na rozluźnienie i tak, wiesz, sięgam ręką do plecaka, wyciągam spiryt i stawiam.
Bo mi się cygaro kończy, no.
Może coś mocniejszego.
<laughs> Okej, dobra. Na początek rzuć sobie rzut 3K20 na budowę.
<laughs> Miodnie.
O, człowieku. Dobra, ja mu rzucę.
Co, zdałeś czy nie?
A,
5, 4 i 9.
obaj zdaliście. Dobra, no to wyciągasz ten spirytus.
Mocny łeb ma.
Polewasz.
I pytam się barmana jeszcze, czy ma może jakieś ogóry, bo u mnie to był taki zwyczaj, że zawsze z ogórami się piło spiryt.
Teraz rzut będzie... Co, panie?
No, ogórki korniszone, nie wiesz co to jest. Bardzo pyszne. Ach, niebo w gębie.
Panie, przecież to luksusowe edycje.
No jak tak przyjeżdżałem przez Vegas, to widziałem tu i tam, ale wiesz.
Panie, tutaj kiszone ogórasy to rzadsze niż prostytutka bez syfa.
Aha. No, tak kiwam z takim, wiesz, zbitym stoku myślenia, ale tak kiwam mu głową, nie?
No to teraz będzie w takim razie trudny na budowę. Po tym spirycie.
No weź no.
No szlak by to tak.
<laughs> O człowieku!
Kurwa.
Nie jest lekko, słuchaj.
Coś już krzywy mordę.
Nie no, Poliwus, że tak powiem, jest lekko pijany.
Kurde, ty mi się tam... Nie.
No, trzyma się mocniej mimo wszystko twój współrozmówca.
Mogę w końcu?
Opróżniacie powoli
Spirytus.
ten spirytus.
Mogę w końcu ja? Bo mi się już cygaret kończy, no.
No możesz, tak. No.
<laughs>
No to tak wiesz, ostatni ten rzucam nogą, wiesz, taki full lance, wiesz? O co chodzi, taki... Wiesz,
No wchodzisz z buta do lokalu, kumam, o co chodzi.
Nie, nie chodzę z buta, tylko chodzę taki typowy western, wiesz.
Taki zamaszysty kroki w ogóle.
No, wiesz, zamaszysty krok, Springfield na plecach, trzymam się za pasek, normalnie.
Dwa telewizory pod ramieniem.
<laughs>
No właśnie, nie, podchodzę do baru. Macie jakieś...
Okej.
Macie coś do jedzenia? I tak mówię, skiwam oczkiem, żeby ogarnął, o co chodzi, nie? Wiesz.
No.
No. I się pytam, macie coś do jedzenia?
A no jest gulasz, panie.
A no to poproszę. No i zamawiam gulasz.
Widzisz, że ten ganger tak nieprzytomnym wzrokiem na ciebie patrzy. Ale żeś się skąd tutaj wziął?
I tak się odwracam.
Bo czekaj, ja chyba muszę szefowi powiedzieć, że tutaj coś dużo gości jest chyba.
Motorem
Bo coś tutaj dużo gości jest i ja to muszę powiedzieć szefowi. I widzisz, że chwyta za krótkofalówkę.